Pamiętaj o tym. Jeśli masz jedzenie w lodówce, ubrania na swoim ciele, dach nad głową i miejsce do spania, jesteś bogatszy niż siedemdziesiąt pięć procent ludzi na świecie. Jeśli możesz wydać pieniądze na to, co chcesz i możesz pojechać gdziekolwiek chcesz, jesteś w pośród osiemnastu najbogatszych ludzi. Ponadto, jeśli dzisiaj żyjesz i masz więcej zdrowia niż choroby, jesteś bardziej błogosławiony niż milion ludzi, którzy nie przeżyją tego tygodnia. W końcu, jeśli umiesz czytać i zrozumieć tą wiadomość, masz więcej szczęścia niż trzy miliardy ludzi, którzy nie mogą zobaczyć, nie mogą przeczytać tej wiadomości i nie mają dostępu do wiedzy i informacji, która nas otacza. Życie nie polega na narzekaniu na ból i smutki. Chodzi o nadanie priorytetu niezliczonym innym powodom do wdzięczności i szczęścia. Jeśli nie obserwujesz tego profilu, to prawdopodobnie to ostatni raz, kiedy się widzimy. Ale jeśli tak, gratuluję. Jesteś na dobrej ścieżce.